Grubaski, że często mamy coś takiego, jak to już wspominałem w dekalogu, żeby siebie nie oszukiwać odnośnie depresji, <clears throat> odnośnie nas samych. Jeśli mamy depresję, rozmawiałem z kilkoma osobami i niektóre osoby się wypowiedziały w ten sposób, że muszą iść do psychologa, ogólnie do lekarza. Myślę, że to dobrze. Trzeba zrobić w głowie porządek, żeby móc zrobić w brzuchu porządek w naszym organizmie ogólnie rzecz biorąc, żebyśmy mogli sobie dać radę ze wszystkim, z wszystkimi zadaniami, które sobie wytyczamy. A jak pamiętamy, wytyczyliśmy sobie w tym roku, żeby zrzucić 20 kilo. Wystarczy? Myślę, że nie będzie bolało. 20 kilo to nie jest aż tak dużo. Niektórzy mówią, że uczeni, że jest wiele czynników odpowiadających za stan naszego umysłu, na to, czy pojawiają się w naszej głowie pojawiają się myśli samobójcze, taka, wiecie, taka negatywna myśl, negatywne czynniki wpływające na to, że brak nam chęci do w ogóle do wszystkiego, żeby zacząć efektywnie działać. Szkoda, że tak jest, a właśnie tak jest. Wiele osób o tym wspomina. W ogóle tego odcinka miało już nie być. Powiem Wam dlaczego, bo nie zdawałem sobie sprawy, że dieta i depresja, że tego tak dużo w sieci jest. A w tle tam widzicie, co was grubasek robi. Śniadanko. Film był nakręcony we Francji, blisko miejscowości Carquefou, na przerwie 24-godzinnej, czyli praktycznie to jest niedziela. Ten film znajdziecie u mnie na kanale. Zapraszam Was do lektury. Zobaczycie, jak można fajnie sobie radzić. W zasadzie to jest dzikus. Nie było już normalnego miejsca. Tutaj akurat mówię o suplementach. Zajrzyjcie, bo o suplementach będziemy jeszcze rozmawiać. Co może powodować stres u nas? Niektórzy uczeni mówią <laughs> w piśmie, nie, naukowcy opierają się na pewnych przemyśleniach, doświadczeniach. Ja nim nie jestem, więc ja mogę powiedzieć, że w dużej mierze w naszym organizmie taką rolę odgrywa dopamina, a tak naprawdę nasza aktywność Fizyczna, dieta, światło. Jak już mówimy o diecie, to trzeba wspomnieć o tyrozynie, która jest zawarta na przykład w mięsie wołowym, w magnezie, w kurkuminie, w kwasie foliowym. I teraz jeżeli wprowadzamy dietę w nasz organizm, ja może tego dietę jeszcze będę trochę używał tego słowa dieta, ale kiedy wprowadzamy zmianę jakąśkolwiek w naszym organizmie, to nie dzieje się tylko fizycznie, ale również i psychicznie, tak? Bo trzeba też ustawić swoje myślenie, jakieś działanie, żeby osiągnąć cel, trzeba go sobie zaplanować. Trzeba wziąć kartkę, trzeba sobie narysować, skąd startujemy. Tutaj będzie nasz start i tu na dole będzie nasza meta, tak? Proste. No, na kartce jest proste. Naszym startem to jest dekalog, a naszą metą to jest minus 20 kg. Tak to wygląda, nie? Żeby jeszcze to dopełnić, trzeba wskazać sobie kierunek. W dół. Tak? Dobrze? Minus 20 kg. Co tutaj na tej paraboli trzeba, o tej paraboli trzeba pamiętać? Tak jak tutaj jeszcze tytuł mówi, depresja, tak? Jeśli ją mamy, jeśli stwierdzamy, że być może ona już była wcześniej, albo kiedy rozpoczęliśmy naszą dietę, pojawiła się nam depresja, może tak być. Może to być spowodowane brakiem pewnych substancji, które nie są już w tym okresie czasu przez nas dostarczane, ponieważ odcięliśmy się od pewnego rodzaju pokarmu, który spożywaliśmy wcześniej. Więc należy zrobić sobie konsultację u lekarza. Należy zrobić badania, udać się do odpowiednich służb, które mogą nam pomóc, badania nam pomogą określić, gdzie zrobiliśmy błąd albo gdzie robimy ten błąd, tak? Zapisujemy to na naszej drodze. Badania, myślnik, lekarz.
Mam na myśli lekarza specjalistę, nie? Tak wygląda nasz diagram. Od czego zaczynamy? Co robimy dalej, jeśli się pojawia to? Na początku sobie pomyślałem, depresja? Ale to jest choroba, która myślę, że w przeciągu 5-10 lat będzie najbardziej występowaną chorobą. I to nieważne, czy stosujecie jakiś rodzaj diety, tudzież stylu życia, bo ja tak raczej bym opierał się w tym kierunku do tej nazwy. Może to występować i myślę, że na pewno będzie występowały różne rodzaje takich przeciwwskazań, które będą zachęcały albo zniechęcały bardziej ciebie do działania, żebyś nie rozwijał się w tym kierunku mocy, która pomoże ci zrzucić właśnie niepotrzebne kilogramy. Dlatego jeżeli czujesz, że coś z tobą jest nie tak, że zabrnąłeś za daleko, zatrzymaj się, zrób pauzę, poszukaj sobie odpowiedniego specjalisty. Za bardzo nie szukaj w sieci, bo znajdziesz mnóstwo odpowiedzi. Stracisz na to dużo czasu, a znikąd pomocy. Pójdź do swojego lekarza rodzinnego, powiedz o tym, o swoich takich przemyśleniach, zrób sobie badania, badania krwi, moczu. Tam już pewne rozwiązania będziesz miał. Będziesz wiedział, dokąd udać się dalej. Co to jest taka, to jest taka, można powiedzieć, depresja na tle takim właściwym, tak? To na pewno trzeba leczyć. Natomiast jest jeszcze jedna taka depresja, którą ja odkryłem u niektórych osób. To jest tak zwana depresja lenistwa. Boimy się wystartować w maratonie, który może nam przynieść naprawdę wiele sukcesów. Nie tylko nam, ale osobom w naszym otoczeniu. Nie zatrzymujcie się. Nie zatrzymujcie się w miejscu, działajcie. Obojętnie co chcecie zrobić, jeżeli nie będziecie działać, nie będziecie mieli wyznaczonego celu, to może się wam nic nie udać. I u nas, przypadłością u nas grubasów jest coś takiego, że występuje tak zwana depresja zwodnicza. No, dzisiaj wstałem, nie chce mi się, ciężko. Zawsze ci będzie ciężko. Im więcej kilogramów, tym ciężej. Pamiętaj o tym. Jeżeli depresja nie motywuje ciebie do tego, abyś osiągnął swój cel, To szukaj sposobu pomocy u specjalisty. Na pewno wspólnie osiągniecie jakiś konsensus, rozwiązanie tej zagadki. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że ten drugi rodzaj depresji, który powoduje takie, wiecie, sztuczne zniechęcenie. Warto to zbadać. Warto to zbadać przez was samych, przez wasz organizm. Co, jak zjesz czekoladkę, wciągniesz jakieś tam Red Bullka, wypijesz, wow, masz powera, już możesz dalej jechać następne 350-400 kilometrów. Już jesteś odpalony, już jesteś jak gdyby na haju. Wiedz o tym, że to po jakiejś pół godzinie ten Red Bull ci się skończy. Co zapakujesz następny Red Bull czy jakiś inny energetyk do swojego organizmu? No, serduszko ci nie wytrzyma. I z wiekiem nawet 45 lat może zakończyć swój żywot, więc takiego rozwiązania nie polecam. Co jeszcze? Zachęcam Was przede wszystkim do tego, żebyście coś starali się z sobą zrobić, bo jeżeli będziecie używali tej depresji, albo inaczej, nadużywali tej depresji, żeby chronić swoje drugie ja, czyli tą gorszą naszą wnętrzność, no to nigdy nie uda się Wam osiągnąć. Zrzucenie wagi w krótkim czasie, na przykład w 2 tygodni, 2 kilogramów, to nie jest sukces, tak? To nie jest jeszcze sukces. Przez pierwszy okres naszego stylu życia, bardzo podobnego do ketozy, diety ketonicznej, jest taki efekt. Tam są nawet wyższe wyniki. Powiem Wam, że branie przykładów z diety ketonicznej, czy tudzież low carbu, udało mi się fajnie, fajnie pójść w ciągu 11 tygodni z wagą w dół. Miałem zawahania rytmu tak zwanego myśleniowego, czasami się zacinałem. Jeszcze występuje tak zwane słychać to w filmie, ale nie wolno nam się zatrzymywać. Warto też trzymać się w odpowiednim otoczeniu. Jeżeli ktoś na ciebie źle oddziałuje, też powstaje jak gdyby następny bodziec do depresji. Dlatego nie trzymaj się takich osób, które są dla ciebie toksyczne. Staraj się być pogodny, bądź aktywny, korzystaj ze słońca. Tak układaj sobie pracę, aby ta praca nie wyczerpała ciebie do końca.
Odżywiaj się odpowiednio. Słuchajcie, to tylko jeszcze tak szybko podsumujemy. Tam się jedzonko już gotuje. To jest jajecznica z grzybami. Także zachęcam Was do lektury. Przejrzyjcie te filmy. Co Was nie interesuje, nie oglądajcie, nie traćcie na to czasu. Szukajcie sobie odpowiednich przyjaciół. Pozbywajcie się depresji. Jeżeli czujecie, że to jest depresja, która naprawdę jest w Waszym wnętrzu i powoduje to, że nie możecie wystartować w diecie, idźcie do specjalisty. Nie szukajcie specjalistów w sieci, bo tam jest pełno różnych ludzi, różnych specjalistów. Nie wiemy, jacy to są specjaliści, ile czasu poświęcili na to, żeby zdobyć swoją wiedzę, ilu pacjentów mieli, komu pomogli, komu nie. Czasami się zdarzy, że możemy faktycznie trafić na odpowiednią osobę, ale nie zawsze tak jest. A więc zachęcam Was, ekipo, pamiętajcie o tym, żeby pisać pod filmami, co myślicie, jakieś zadawajcie mi więcej pytań. Jednak zachęcam Was, żebyście pisali pod filmem, ponieważ nie mogę otworzyć swojej skrzynki mailowej. Zapchaliście ją. Kilka wiadomości tam przeczytałem. Myślę, że za jakiś czas zrobimy też Q&A. Cóż, nie przeciągajmy. Dieta w zasadzie pomaga w tym, żeby pozbyć się depresji. Poczytajcie sobie trochę lektury w sieci. Przekonacie się, że jest tak. Jest nie tylko pojawia się podczas diety, czyli dobrego stylu życia albo zdrowego stylu życia, pojawia się taki moment, kiedy czujecie się zupełnie odrodzeni, chce się wam żyć. No i cóż, życzę wam wszystkiego najlepszego, żeby każdy dzień waszego stylu, nowego stylu życia był dla was świętem, żebyście nie popadali w jakieś depresje, bo po co, na co i dlaczego. Warto, żebyście obudzili się następnego dnia i poczuli, że macie trochę mniej na sobie kłopotów, a dla nas kłopotem grubasów jest jednak nasze ciało, tłuszcz w naszym ciele, który się odłożył. Pamiętajcie o spacerach.
O dobrym otoczeniu, o dobrym odżywianiu się, mięso, tłuszcz. W niektórych najbliższych odcinkach powiem Wam, albo zacytuję Wam lub też podam po prostu listę, co jeść, żeby było dobrze. Bo wielu z osób mówi o czymś takim, że a to w tym, to tego nie mogę jeść, tego nie. Wszystko możemy jeść, tylko zadajcie sobie pytanie, czy my to chcemy jeść, żeby schudnąć, tak? I z tym Was zostawiam. Jeszcze raz na koniec. To jest nasz plan. Tutaj będziemy dopisywać na tej paraboli, na takim wykresie, że tak powiem, kartkowym, co dalej, co dopisujemy, co nam brakuje, żeby dojść wspólnie do jakiejś tam doskonałości, do pewnego konsensusu, który ułatwi nam dotarcie do mety. Minus 20 kg w roku jest do zrobienia przez nas w zupełności. Kwadrans z grubasem, pozdrawiam Was, cześć.